Witam, chciałbym szybko pokazać, w jaki sposób tworzy się wiele wykresów obok siebie. Otóż, żeby to pokazać, muszę zmodyfikować najpierw zbiór danych, czyli tutaj mamy ggplota i mamy zbiór diamonds i on jest naszym zbiorem podstawowym. Tak wygląda, ale trzeba go zmodyfikować. Jak tutaj mamy wagę, tu mamy karaty, to można dodać grupę wagową, czy jest lekki, czy ciężki, i grupę tabelaryczną, czyli do której tabeli należy. Czyli w zależności od tego, jaką ma tutaj wartość w kolumnie table, przypisujemy first albo second. No i po co to będzie? Za chwilę zobaczycie. Narysujmy wykres tego Diamonds Modified. Niech to będzie histogram, czyli w zależności od ceny przedstawimy, z tym, że jak się będzie cena kształtować, z tym, że zrobimy to w poszczególnych grupach. Zobaczymy wszystkie kombinacje weight group i table group. I jak to wygląda? To wygląda tak, czyli mamy najpierw light, czyli grupę wagową, i do tej każdej grupy wagowej każda wartość z table group po tyldzie, no i first i second. Tak samo heavy jest w weight group i do każdego heavy każdą wartość z table group i w ten sposób przedstawiamy histogramy ceny dla diamentów o takich parametrach. No i to będzie tyle.